Szczęść Boże, siostry i bracia. Gisella Cardia, Trevignano Romano, Włochy, trzynastego lipiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, orędzie Maryi. Drogie dzieci, dziękuję, że jesteście tutaj na modlitwie. Dzieci moje, uporządkujcie swoje życie i miejcie silną wiarę. Pomoże wam dostosować się do zmian, jakie będą. Nie dziwcie się temu, co się dzieje wokół was. Pamiętajcie, że im więcej nieprawości będzie się rozlewać, tym bardziej miłość między wami będzie się oziębiać. Gniew Boga, który nie może zostać zatrzymany, spadnie na tę ludzkość. Ale moje wierne dzieci będą chronione. Przemiana wszystkiego będzie się działa przed waszymi oczami. Bóg zawsze poddaje próbie waszą wiarę i jeśli ja jestem tu jeszcze z wami, to jest tak po to, aby wskazać wam drogę, którą macie iść, by dotrzeć do celu wierni Bogu i by dać wam wspaniałe nagrody. Dzieci moje, nie ufajcie tym, którzy was proszą, by rzeczy tego świata przedkładać nad Boga. Słuchajcie dobrze, kiedy ktoś do was mówi. Słuchajcie, a poznacie, czy są to słowa Boże, czy też nie. W tych czasach widzę, jak niektóre moje dzieci porzucają odmawianie Różańca Świętego dla drobnostek. Ale raz jeszcze mówię wam, Różaniec Święty jest najsilniejszą bronią, by walczyć ze złem. Pytam was więc, dzieci, po której stronie chcecie stać? Proszę was, żebyście chodzili na adorację, ponieważ przyniesie wam wiele korzyści duchowych i nie tylko. Bądźcie jak pierwsi apostołowie, módlcie się z radością Ducha Świętego, bądźcie wierni Pismom Świętym. Umiłowane dzieci moje, dosyć chowania urazy, osądów, egoizmu i zazdrości. Nikt nie jest lepszy od drugiego przede mną. Jesteście wszyscy moimi dziećmi i chcę was poprowadzić ku światłu. Nie zasmucajcie mnie, ale bądźcie świadkami triumfu mego niepokalanego serca. Nie musicie nigdy się bać. Moja ochrona będzie dla was wszystkich wiernych i pokornych. Teraz was zostawiam z moim matczynym błogosławieństwem.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Siostry i bracia, w imieniu Maryi zachęcamy was do podejmowania pokuty w różnych wymiarach naszego życia. Komu pozwala zdrowie i czuje przynaglenie Ducha Świętego, zachęcamy do postu, najlepiej o chlebie i wodzie w środy i piątki. Kto nie ma takiej możliwości, niech prosi Maryję o światło. Co w jego życiu może stać się darem złożonym naszemu Ojcu, jako przebłaganie za grzechy świata, braci i sióstr i swoje. Do czego, siostro i bracie, zaprasza cię Maryja? Może chce cię poprowadzić za rękę drogą ograniczenia twojego drogocennego czasu poświęconego telefonowi, filmom, serialom, internetowi, zaspokajaniu własnego niczym nienasyconego ja, koncentracji na sobie, na życiu dla przyjemności. Może na nowo chce ukazać Tobie wartość niedoskonałej rodziny, ale Twojej rodziny, Twojej żony, Twojego męża, dzieci, rodziców, przyjaciół, sióstr i braci. Z jakim światłem przychodzi do Ciebie Twoja miłująca mama, Maryja? Czy mama nie zaprasza Cię czasem do hojności w Twych darach? Ale nie tak jak Ty chcesz, ale tak jak ona Cię do tego zaprasza. Czy masz siłę, by to odkryć? Siostry i bracia, dziękujemy za oglądanie naszego kanału. Dziękujemy za subskrypcję i prosimy o subskrypcję, tak by zgodnie z wolą Boga Ojca orędzia dotarły do jak największej liczby Jego dzieci. I módlcie się, byśmy dalej w woli Bożej prowadzili ten kanał. Bóg zapłać.